Proszę Państwa, chciałam wam coś tak prywatnie od siebie wyznać. Byłam raz na poligonie. Słyszę, że nie tylko ja. Nie wiem jak Państwo, ale ja takiego powodzenia to w życiu nie miałam.
Żołnierzu,
Tak jest!
to znaczy rezerwisto, przyprowadziłem was w to miejsce, albowiem przyprowadzamy tu wszystkich rezerwistów.
Ja nie, ja nie chcę!
Nikt nie chce, wszyscy muszą. Tutaj, na tym kawałku ubitego poligonu, gdzie niejednokrotnie przychodziły kobiety z kamieniem w ręku, z dzieckiem na ręku. Chcę ci powiedzieć, nadszedł czas rozstania. Spędziliśmy ze sobą wiele długich miesięcy, tygodni, dni, godzin, minut i sekund.
Tych było najwięcej.
Brawo, bystrzaku. W tym czasie wspólnie dbaliśmy, by czołgi były wypastowane, wszystkie guziki zapięte, a grochówka nie przeszkadzała nam w wykonywaniu zadań taktycznych.
Godzina piąta, minut trzydzieści, kiedy pobudka zagrała.
Minut trzydzieści, kiedy pobudka trwa.
Grupa rezerwy szła do cywila, a taka pani płakała.
Serce ściska mi się kołkiem w gardle.
Co ja będę teraz w domu robił?
Nie wiem, może to samo, co tutaj, obierał ziemniaki. Dzisiaj stoisz tutaj przede mną,
Ledwie co stoję.
ale jednak z symbolicznie obnażonym torsem i jakże piękną, haftowaną chustą zarzuconą na te nagie, silne, twarde, jak, jak dąb, jak buk, jak jesion, a być może nawet jak żelazo, ramiona.
Tak. Pan mnie chyba z kimś pomylił.
A tak, przepraszam, ze szwagrem. Więc stoisz tutaj z tą chustą, co oznacza, iż nie obowiązują cię już wojskowa dyscyplina, wojskowe słownictwo
Kurwa.
oraz inne rzeczy, które są domeną wojska. Przypomnę tylko nazwę domeny w w w kropka wojsko kropka p l.
To ja byłem na takiej innej domenie w w w kropka w p kropka p l. Myślałem, że to Wojsko Polskie, to taka, taka Polska, taka nierealna, taka wirtualna była.
Co?
Wirtualna Polska to była.
Po co tam byliście?
A tak chciałem zerknąć, co tam słychać.
I co tam słychać?
No, baba na koniu jechała. Na zakupy.
Na zakupy?
No, pewnie na zakupy, bo była goła, to my pewnie na zakupy pojechała.
Baba na koniu?
No, na koniu Podkowińskiego. Taka, szalała taka. Ale już mi się skończyło, już, już nie śpam. Bo my żeśmy z chłopakami na kompanii wiersz dla pana napisali.
Wiersz?
Tak.
Cudnie.
To znaczy jeden pisał, bo po gimnazjum.
A, tak. Znam człowieka.
To właśnie on.
Czołgista.
Nie miał chłop głowy do picia.
No, ciągle się czołgał.
Tak. No to, jak mówi mój instruktor na siłowni, jadę z koksem.
Jedźcie.
Tak. Aby ludzie żyli w pokoju, a dzieci mówili po polsku, najpiękniejsze chwile <laughs> poświęciłem wojsku.
Łzy. Łzy mi się kotłują pod czapką.
A jak się one panu tam dostały?
Przez pory. Wiecie, co to są pory?
Tak, zginęły mi kiedyś na poligonie.
A, to wy bez spodni po poligonie biegaliście. I to przez was żołnierze strzelali do dupy.
Tak.
No.
I teraz mam poszczał na wylot.
To?
Mam poszczał na wylot.
Gdzie?
No tu jest wlot.
Straszne.
Wylot straszniejszy pokazać?
Nie.
To jest dla pana ta poezja, tylko to jakoś ładnie zapakuję. Takie nasze kompanijne origami, o. Proszę.
Dziękuję. To dla mnie szczególny prezent. Obiecuję, że jeśli jeszcze kiedyś będę miał okazję, cisnę tą kulką we wroga.
O to, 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 to.
A teraz chciałbym cię uroczyście, a jednocześnie skromnie, po żołniersku pożegnać. Żegnam! I tutaj czuję, że mogę sobie pozwolić na żart ostateczny. A.
Szacun.
Dzięks, dzięks. A, zanim się rozstaniemy, chciałem powiedzieć, że ładne macie futro na klacie.
Dziękuję, pańska żona też sobie chwali.
Dziękuję.